Kolejny tom prymasowskiej serii biblijnej nosi tytuł Kanon Biblii. Słowo kanon wymaga pewnego wyjaśnienia, dopowiedzenia. Mianowicie kanon znaczy norma, podstawa, fundament, można by powiedzieć po polsku, to, co składa się na Biblię, to, co ją stanowi. Kanon jest określony przez wspólnotę religijną. Wobec tego mamy kanon ksiąg świętych uznawany i przyjęty przez wyznawców judaizmu, a także przez chrześcijan. A ponieważ chrześcijanie są podzieleni, to mamy kanon prawosławny, mamy kanon katolicki i mamy kanon albo kanony protestanckie. Są też jeszcze kanony ksiąg świętych w poszczególnych kościołach Wschodu, na przykład etiopskim czy koptyjskim. Zatem rozeznanie w sprawach kanonu wcale nie jest łatwe i temu właśnie służy ta książka. Ona ukazuje nam źródła kanonu, skąd wziął się w ogóle kanon, jakie były jego prapoczątki, jaka była jego historia przedpiśmienna, przedliteracka. Ukazuje nam drogi przekazu kanonu ksiąg świętych w poszczególnych wspólnotach i wreszcie ukazuje nam znaczenie kanonu biblijnego. Dzisiaj znaczenie kanonu Biblii jest ważniejsze niż kiedykolwiek do tej pory, dlatego że mamy do czynienia z próbami rozmywania wiary chrześcijańskiej, rozmywania chrześcijańskiej doktryny, chrześcijańskiej moralności, opierania jej na zasadach i na rozeznaniu wyjętym pochodzącym z socjologii, z psychologii, z nauk społecznych. Tymczasem fundamentem wiary chrześcijańskiej, fundamentem prawdy, prawd wiary i fundamentem moralności jest właśnie Biblia. Dlatego rozeznanie w tych tematach jest tak bardzo potrzebne i może być bardzo owocne.